Jak to wszystko właściwie się zaczęło?
Forum ruszyło w czasach, kiedy temat konopi był szeptany.
Początku XXI wieku internet wyglądał wtedy inaczej. Tak inaczej, że gdyby zobaczył go współczesny nastolatek, pewnie uznałby, że to jakiś escape room z ery kamienia łupanego, a informacje o roślinie i produktach konopnych nie krążyły w mainstreamie. To właśnie tam pierwsza generacja polskich pasjonatów zaczęła wymieniać się obserwacjami, uczyć terminologii i dzielić się zdjęciami swoich projektów.
Dla wielu ludzi haszysz był pierwszą szkołą konopną. Nie w sensie akademickim, ale praktycznym. Zrób, pokaż, opisz, popraw. Młodzi entuzjaści zamiast szukać w podręcznikach, otwierali wątki, czytali fotorelacje i zadawali pytania. To tam powstała społeczność, która powoli, krok po kroku, tworzyła język i kulturę wymiany wiedzy. Dlaczego growlogi były tak legendarne i co tam właściwie wrzucano?
Rozbudowane relacje z upraw, bogato ilustrowane zdjęciami, komentarzami i wymianą opinii. Każdy taki wątek był jak mini dziennik ekspedycji, pełen emocji, zwrotów akcji i codziennych obserwacji. Były to historie różnego kalibru, od małego eksperymentu w szafie, prowadzonego między pudełkami po butach, przez dokumentację z plastikowych tuneli na ogródkach działkowych, aż po projekty, które spokojnie mogłyby być scenariuszem filmu survivalowego.
Niektóre relacje wyróżniały się szczególnie, jak na przykład Partyzant OS Out Bagna 2021, który do dziś wspominany jest jako symbol determinacji. Relacjonowano tam poranne wyprawy zaczynające się o 3 w nocy, transport setek litrów ziemi przez torfowiska, jakby ktoś próbował budować piramidę w warunkach, które nawet faraon uznałby za trochę za trudne. Zmagania z pogodą i błotem po kolana. To były opowieści, które przyciągały nie tylko zdjęciami, ale też atmosferą.